Szanowni Państwo, czasami warto poszukać informacji na tematy bliskie w miejscach oddalonych, a czasami także w miejscach nieoczywistych. Stąd paradoksalnie w zbiorach lokalnej placówki w innym mieście mogą znaleźć się wartościowe źródła dotyczące poszukiwanych przez nas tematów. Tak też jest w przypadku Muzeum w Chorzowie, gdzie z łatwością i na całkiem dobrą skalę znaleźć można materiały źródłowe, nie wspomnienia przetworzone już jakieś czy, czy wtórne relacje, a rzeczywiście źródła dotyczące mieszkanek Rybnika i okolic. Zanim jednak zaprezentuję Państwu te materiały, zanim pokażę śladowo z racji skromności czasu to, o czym, to co warto znaleźć, to co można w Muzeum w Chorzowie znaleźć, rozpocznę od krótkiego przedstawienia historii naszego muzeum. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Świętochłowicach Stanisław Walis założył Muzeum Ziemi Bytomskiej. Dziesięć lat później przeniósł je do Chorzowa. Kierował nim do swojej śmierci, gromadząc niejednokrotnie absolutnie bezcenne zbiory. W pięćdziesiątym roku zmieniono nazwę na aktualnie obowiązującą. Wśród licznych zbiorów, które znajdują się w Muzeum w Chorzowie, zacząć przedstawianie samej kolekcji wypada od wartościowej i wieloaspektowej kolekcji numizmatycznej, wiele lat zresztą też eksponowanej na wystawie stałej. Po drugie, należy wspomnieć o różnorodnej kolekcji sztuki, w tym o bogatych spuściznach Jana Wysockiego i Tadeusza Ślimakowskiego. Muzeum szczyci się również ogromną, bo to jest około dwieście sztuk, kolekcją górnośląskich sztandarów, zresztą nie tylko górnośląskich, stale też zresztą powiększaną. Natomiast trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, że zbiory Muzeum w Chorzowie znacząco, nie tylko w tym aspekcie numizmatycznym, wykraczają poza Chorzów, tytułową ziemię bytomską, tą z założeń Walisa, czy nawet sam Górny Śląsk. Pracownicy muzeum, między innymi Walis i Stanisław Zajdel, gromadzili także informacje o wybitnych postaciach. W zbiorach zachowały się liczne wycinki prasowe, notatki, materiały świadczące o prowadzonej korespondencji z różnymi instytucjami na temat Ślązaków, z urzędami stanu cywilnego, z parafiami, Po to, żeby maksymalnie pozyskać informacje biograficzne. Do muzeum trafiły jednak również spuścizny Ignacego Budnego i Bronisławy Szymkowiakównej. Ten ostatni zasób, zasób przekazany przez sekretarkę Towarzystwa Polek, jest głównym bohaterem tak naprawdę tego mojego wystąpienia. Oznacza to zasób między innymi tych, tych dwóch dużych, to są duże spuścizny, że muzeum posiada bogate, niewyeksplorowane absolutnie, bądźmy tutaj szczerzy, zbiory dotyczące powstań na terenie powiatu oraz Towarzystwa Polek o zasięgu no generalnie górnośląskim. Co to oznacza? Nie można przeprowadzić badań nad Towarzystwem Polek bez kwerendy w zbiorach Muzeum w Chorzowie, bez zapoznania się z tym zasobem, które w skromnej części postaram się Państwu pokazać. Co więcej, to jest rzeczywiście skromna część, bo opowiem o dwóch jednostkach, o dwóch tekach dokumentów, kilkuset dokumentów w każdej teczce. Tak naprawdę ja opowiadam Państwu o kilkudziesięciu z tych dokumentów. Cała reszta dotyczy powiatu katowickiego, dotyczy powiatu tarnogórskiego, pszczyńskiego, licznych miejscowości, licznych konkretnych osób. Jakie są założenia zatem tego wystąpienia? Na użytek techniczny tegoż referatu założyłem, że rybniczanki to mieszkanki Rybnika, miejscowości współcześnie go tworzących. To będzie widać, że to są dwa różne pojęcia, oraz powiatu rybnickiego, bo jednak ten Rybnik jest centrum dla tych ludzi, no w tym momencie okresu międzywojennego, ale dla tych wszystkich mieszkańców to sprawy formalne załatwia się w siedzibie powiatu. Krótko o programie. Trzy grupy materiałów. Z jednej strony informacje o kobietach wskazanych przez poszczególne koła towarzystwa do uhonorowania na zjeździe jubileuszowym w dwudziestym siódmym roku. Wszystkie mają odręczne dopiski o decyzji. Dyplom, odznaczenie, chlubne uhonorowanie. Dalej, sprawozdawczość okresowa poszczególnych kół towarzystwa. Jest kilkanaście notatek pochodzących z pierwszych lat po, po dwudziestym drugim roku. To w większości jest rzeczywiście dwudziesty drugi rok, one są wszystkie niedatowane, bo tylko adnotacje pozwalają na takie wydatowanie.
Oraz sprawozdania kół, znowu nie wszystkich, jakiegoś zakresu, za rok dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, a więc te sprawozdania, których efekty były prezentowane w wydawnictwie jubileuszowym, w ogóle generalnie na zjeździe. To, co ważne, to, to są źródła, to są oryginały wniosków, oryginały sprawozdań. Odręczne, na maszynopisowych drukach, pieczętowane, poświadczone przez świadków. To są absolutnie materiały pierwotne. Ale w zbiorach Muzeum w Chorzowie nie ma tylko dokumentów. Zachowały się również liczne materiały ilustracyjne, liczne fotografie, w tym, tak jak tutaj, dwie prezentowane z kursu przysposobienia gospodarczego przy Hucie Silesia, koordynowanego zresztą przez Szymkowiakównę. Zacznijmy zatem od kobiet przeznaczonych do uhonorowania na zjeździe jubileuszowym. Tak jak wspomniałem, to nie jest materiał kompletny. Nie jesteśmy w stanie z tego materiału, w tym na poziomie tego referatu i na poziomie aktualnego stanu też badań, pokazać wszystkich kół, wskazać wszystkie osoby i wskazać, za co te konkretnie osoby wnioskowano do odznaczeń. Zresztą, jak Państwu za chwilę pokażę, te wnioski czasami są dziwne, ale pokażę Państwu, jakie miejscowości i jakie osoby proponowano do odznaczeń. A więc Gierałtowice, dwie osoby, Chwałowice, trzy, Czuchów, cztery osoby, Jankowice, Makoszowy, Knurów, Pszów, Pszowskie Doły, Radoszowy po jednej osobie, Rydułtowy, cztery osoby, Rydułtowy Dolne, odrębne koło tam istniało, trzy osoby. W Rybniku, samym Rybniku mamy tych osób trochę więcej, bo mamy ich sześć. Na Smolnej jedną osobę i generalnie sam Wydział Towarzystw Sporów na powiat domagał się odznaki dla sztandaru powiatowego, rozumieć to należy. Spróbuję Państwu w tym momencie przybliżyć te uzasadnienia, te postaci z terenu już samego Rybnika współczesnego, bo to też jest znaczące, jakie zasługi wskazywano, a z drugiej strony kim były te osoby, bo to też o nich dużo mówi.
Zatem zacznijmy od Chwałowic. Maria Zimna, mężatka w towarzystwie od jego założenia. W domu zebrania były podczas powstań u niej, przechowywała sztandar i amunicję. Podczas trzeciego powstania zorganizowała zbiórkę na powstańców i zawiozła ją na front. Maria Guzowa, mężatka również, od założenia koła w Chwałowicach brała w nim udział. Jedyną zasługą, którą formalnie wypisano, było brała czynny udział w powstaniu, cokolwiek pod tym się kryje. Janina Sierna, mężatka, kolejna z Chwałowic, również od samego założenia. Jej zasługą miało być to, że działała w celu ufundowania, ufundowania sztandaru. Na Smolnej jedyną osobą, jak już można było zauważyć, była Rozalia Biegeszowa. Mężatka, sześćdziesiąt lat, członkiem była praktycznie od samego początku istnienia towarzystwa na, na tym terenie, bo przody nie było innego. Była kandydatką do Rady Miejskiej, przechowała broń i amunicję, brała udział w zjazdach organizacji w Bytomiu i Gliwicach jeszcze przed okresem powstańczym. Natomiast w jej wypadku mamy tą specyficzną sytuację, w której to ona sama sobie pisała tą notatkę. I to rzeczywiście z jednej strony jest fascynujące zjawisko językowe, bo ten język jest wyjątkowy. To jest prosty język śląsko-polski tak naprawdę. A z drugiej no jest gdzieś z tyłu głowy taki, takie dziwne wrażenie, że jednak sama sobie pisze tą, tą laudację i czy to tak naprawdę być powinno. Jeżeli spojrzymy na Rybnik, to mamy do czynienia z jednej strony z niestrudzonymi działaczkami. To są te trzy panie w wieku lat czterdziestu dziewięciu, o których wspomniałem, czyli Jadwiga Białowa, Maria Różańska, Jadwiga Prusowa. Można by nawet było powiedzieć, gdyby to była prawda, a nie jest, że wchodziły do jednej szkoły, na szczęście nie. Natomiast więcej niż o nich, o owych niestrudzonych działaczkach, napisano o trzech dalszych. I rzeczywiście te informacje, które o nich podano, są ciekawsze. Zatem Stefania Botorowa, trzydzieści trzy lata, mężatka, od samego początku w dziewięćset osiemnastym roku, co jest tutaj warte podkreślenia, działająca w Towarzystwie Polek, zaangażowana także w inne organizacje.
Podczas trzeciego powstania działała w Czerwonym Krzyżu, w kampanii plebiscytowej jeździła na wiece, organizowała pielgrzymki do Krakowa i Częstochowy, przyjmowała emigrantów. Zresztą tutaj jest ostatnio publikowana, publikowana jej opowieść, jej relacja, jej wspomnienie przez Muzeum Górnośląskie w Bytomiu. Członkini Komitetu Opieki nad Żołnierzami, inicjatorka wydarzeń kulturalnych. To jest jakby jej specyfika. Ona tym czuje się dobrze i to, to, to robi, taką aktywność podejmuje. I tu widzimy, że inne z tych pań, inne z tego grona działają inaczej. Druga, Franciszka Gawronowa, lat czterdzieści jeden, mężatka, w towarzystwie od do, dopiero od dwudziestego roku, dlatego że przybyła w tym momencie dopiero z wychodźstwa. Wcześniej nie wiadomo gdzie, bo to nie jest podane w, w tym źródle, członkini Komitetu Plebiscytowego. Oczywiście jeździła na wiece, była czynna w Czerwonym Krzyżu podczas powstania, przyjmowała emigrantów. Natomiast jej aktywność skupia się na działalności charytatywnej. Tu zdecydowanie, jeżeli prześledzimy ten jej uzasadnienie do jej wniosku, to jest informacja, że tutaj działa, tu zbiera, tu zbiera jakieś pieniądze, tu pomaga dzieciom przygotowującym się do pierwszej komunii, czy wreszcie jest tą opiekunką grobów powstańczych. I ostatnia z tego Rybnika Marta Klimasowa, lat czterdzieści osiem. Co ważne, znowu inna historia, bo to jest uchodźca z Gliwic, działająca praktycznie od początku dwudziestego wieku w polskich organizacjach, ale warto zwrócić uwagę, w plebiscycie posłała córki do biura plebiscytowego, woziła chorych do głosowania, natomiast pisze o, znaczy wnioskodawcy piszą o niej, że w trzecim powstaniu brała udział ze swoimi córkami i została odznaczona Śląską Wstęgą. Inną kwestią jest weryfikacja oczywiście tych, tych informacji, natomiast samo to pokazuje naprawdę różnorodne życiorysy i życiorysy, które paradoksalnie nam się uzupełniają, bo mamy taką uchodźczynię, która jednocześnie zasługuje na jakieś odznaczenie. Mamy opiekunkę grobów powstańczych, działaczkę charytatywną i mamy też inicjatorkę wydarzeń kulturalnych. Druga grupa tego materiału to sprawozdania kół pochodzące najprawdopodobniej z lat dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery, najpóźniej dwudziesty czwarty rok to yy, wynika i z treści, bo tam są prawdopodobnie marki, yy, jeżeli chodzi o walutę, A z drugiej strony też jakby najstarsza adnotacja, czy, czy najmłodsza adnotacja w tą stronę. Najmłodsza adnotacja pochodzi właśnie z dwudziestego czwartego roku. Co w tych sprawozdaniach? Klasyczny druk, drukowany zresztą, wypełniany odręcznie, się znajduje. Dane adresowe przewodniczącej, data założenia, liczba członków, częstotliwość i miejsce spotkań, liczba członków podczas zebrań. To są dane, które czasami w odniesieniu do kół różnią się w sposób znaczący. Prowadzona skala działalności kulturalno-oświatowej, wycieczki, działania dla dzieci na tym poziomie, majątek towarzystwa w gotówce, czy jest sztandar. To też jest jakby samo zjawisko językowe i stan kasy, przychód i rozchód. W tym materiale, który w muzeum jest zachowany, mamy miejscowości Żory, Zebrzydowice, Radziejów, Obszary, Pszów, Jankowice, Ema, Chwałowice, Biertułtowy, Rybnik i Knurów. W tym ostatnim wypadku to jest bardzo dziwne sprawozdanie, niezwykle interesujące, bo ono jest opisowe. To jest rzeczywiście kilka stron obszernego opisu tego, co się dzieje w Towarzystwie Polek w Knurowie, ale on też jest dopiero z dwudziestego siódmego roku. I znowu dla przykładu te koła bezpośrednio związane z miastem Rybnik. Rybnik, prezesem wtedy jest Jadwiga Białowa. Koło założone dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Tak jest zapisane w źródle. Pytanie, czy jest to pomyłka, patrząc na te relacje wcześniejsze, czy jest to świadome, świadome podanie tej daty, jednak z relatywnie krótkiej perspektywy czasu. dwieście pięćdziesiąt członkiń, organizowano wycieczki, posiadano sztandar. W Chwałowicach prezesem była Maria Guzy, skarbniczką Waleska Bochynek. Założono koło dwudziestego maja dwudziestego roku. sto pięćdziesiąt członkiń, więc całkiem niezła liczba. Raz w miesiącu spotykano się w nowej szkole na zebraniach. Zorganizowano trzy zabawy i świeżo praktycznie ufundowano sztandar. W Radziejowie prezesem była Franciszka Kuchcik. Koło powstało czternastego listopada dwudziestego roku. Miało sześćdziesiąt członkiń księgowo. Spotkania w niedzielę w lokalu co dwa miesiące i zorganizowano jedną wycieczkę dla wszystkich, sztandaru nie posiadano. I wreszcie Zebrzydowice. Yy, Tu mamy jakby datację, to, to nam pozwala też szerzej spojrzeć na ten materiał. Mamy informację, że to jest po wyborach z końca grudnia dwudziestego drugiego roku. Prezesem Anna Sieroniówna i sekretarką Teresa Strzałkowa, ale samo koło powstało w dwudziestym roku, posiadało czterdzieści członkiń, sztandaru nie miało.
I ostatni z tych zasobów, które przykładowo Państwu chcę dzisiaj zaprezentować, to sprawozdania kół za rok dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, a więc tak naprawdę te, które wchodzą na zjazd jubileuszowy. One są już bardzo obszerne. To jest schemat, szereg punktów, gdzie generalnie odpowiadano tak, nie podawano konkretne dane, wypełniano te dane ręcznie. Od adresu przez datę założenia, liczbę członków, uczestnictwo w spotkaniach, częstotliwość, majątek, posiadanie sztandaru czy też tablicy, współpracę duchowieństwa i nauczycielstwa z kołem, liczbę kobiet radnych w gminie. Niezwykle dla mnie ciekawy, ciekawy wątek, że w ogóle zadano sobie to pytanie. Liczbę osób przeznaczonych do odznaczenia, podejmowaną współpracę z kuchnią dla bezrobotnych, czy funkcjonowanie sekcji oświatowej, działalność oddziału Młodych Polek, funkcjonowanie innych sekcji typu dobroczynna czy gospodarcza i dwie ciekawe adnotacje. One w przypadku tych rybnickich sensu stricte są słabej jakości, bądźmy szczerzy. W przypadku tych pozostałych pochodzących z poza miasta, samego miasta Rybnika, te notatki są bardzo ciekawe. I obszerniejsze i jakby też wskazujące na, na większe problemy pewnie. Z ocena ducha w gminie, tak jest to zatytułowane w formularzu, oraz wnioski i życzenia towarzystwa. To, co pogrubiłem, spróbuję Państwu za chwilę na przykładzie tych rybnickich kół ponownie pokazać. W tym materiale mamy zachowane dla Chwałowic, Czuchowa, Biertułtów, Gierałtowic, Gotartowic, Lysek, Knurowa, Niedobczyc, Rybnika, Przoswidołów, Pszowa, Rydułtów, Smolnej, Wodzisławia i Żoru. Takie, takie ankiety. I zatem, idąc po kolei po tych miejscowościach stanowiących współcześnie część, część Rybnika. W Chwałowicach koło założone jedenastego maja dwudziestego roku. I proszę zobaczyć, że ta data już nam się nie zgadza. I tu wielokrotnie będziemy się rzeczywiście mierzyć z tym, że dane nie są spójne. Posiada sztandar, owszem, posiada gmina kobietę radną. Trzy panie były wnioskowane do odznaczeń, ale ocena ducha została skomentowana jako sześćdziesiąt procent Polaków. To jest ważne w kontekście pozostałych miejscowości. W Gotartowicach koło założono dopiero trzeciego kwietnia dwudziestego czwartego roku i sztandar dopiero planowano. To też jest w ogóle inne trochę sprawozdanie, bo ono jest opisowe. Nie wpisano tego w ten formularz, który miał być centralny. Zrobiono to po swojemu. Opisano, jak koło powstało, jakie koło ma problemy. No i opisano właśnie to, że Planowane jest poświęcenie tego sztandaru, czy ufundowanie tego sztandaru, trudno, trudno z tego pisma tak naprawdę to wywnioskować, ale to, jest wszystkie, to są wszystkie informacje, które posiadamy na temat tego koła. Widać, że ono jest słabe, jeszcze słabe, wspierane co prawda przez miejscowe działaczki, powiatowe głównie, ale, ale ono jest po prostu jeszcze słabe. W Niedobczycach na Rymerze, to jest ważne, że na Rymerze, koło powstaje według tej adnotacji dopiero w marcu dwudziestego siódmego roku. Nie ma sztandaru. Posiada tablicę. Posiada młodzież, sekcję młodzieżową liczącą pięćdziesiąt członkiń. To jest paradoks w porównaniu z pozostałymi, ale też następnymi kołami. Nie wpisano żadnych wniosków, tutaj odnotowano, że one zostaną skierowane odrębnym pismem. W Rybniku podano, że koło powstało w osiemnastym roku. Wracam do tego zestawienia z dwudziestego drugiego. No tutaj jest wątpliwość, czy to jest rok osiemnasty czy dziewiętnasty, patrząc tylko i wyłącznie na ten materiał. To jest prosta kwestia weryfikacji, weryfikacji w innych źródłach, weryfikacji w innych relacjach czy opracowaniach. Tak, posiadano sztandar, nie posiadano podówczas już radnej pochodzącej z tego miasta, z koła. Sześć osób proponowano do odznaczeń. Natomiast prośba, która, prośba, którą skierowano w, w tym formularzu, prosimy o prelegentkę z Głównego Wydziału na zebranie miesięczne z jednej strony, a z drugiej strony opis stanu ducha ożywiony. Cokolwiek to znaczy, bo naprawdę tam jest tylko i wyłącznie ten wyraz wpisany w tym formularzu. Smolna. Notatka przygotowana przez Bigieszową. Znowu wracamy do, do tej postaci. Koło założono w dwudziestym trzecim roku, czyli relatywnie późno. No i wiadomo, sztandar mamy jedną. W, w Radzie Miejskiej jest to absolutnie zrozumiałe. Jest też liczna grupa osób kierowanych do odznaczenia. Te materiały się nie zachowały. Natomiast ciekawy jest ten ostatni wątek, ciekawe są te wnioski. To rzeczywiście takie bardzo obszerne narzekanie na trudności. Zakończone takim zdaniem, i że zakwitną czasy inne za pomocą boską. To pokazuje zdecydowanie to, w jaki sposób Bigieszowa funkcjonowała, jakie było jej nastawienie, jej myślenie, jej idee.
To co ważne, jeżeli spojrzymy na śladowo zachowane te, te materiały źródłowe, to dane tam zaprezentowane są spójne z opisami kół w Głosie Polek, w tym numerze specjalnym wydanym z okazji jubileuszu. Podsumowując, siłą rzeczy z racji formy ten materiał przedstawiłem jedynie skrótowo i absolutnie w masie zasługuje na skatalogowanie, zasługuje na udostępnienie jako materiał źródłowy, badawczy, bo jest to materiał pierwotny. To nie jest opracowanie te, które na przykład widzimy w Głosie Polek. To jest materiał pierwotny. W zbiorach Muzeum w Chorzowie paradoksalnie jest bardzo dużo wartościowych źródeł dotyczących innych miejscowości Górnego Śląska. I tak jak wspomniałem, Rybnik jest reprezentowany, Rybnik jest reprezentowany w zasobie akurat Towarzystwa Polek relatywnie w nielicznej masie, aczkolwiek jest. I to są ciekawe materiały, jak widać. Natomiast na przykład tereny powiatu katowickiego to jest kilka razy więcej zachowanych dokumentów. Znowu tej klasy, a to są także zestawienia, to są także zestawienia konkretnych dat, miejsc, spotkań z okresu plebiscytowego. Co to oznacza? Że zbiory Muzeum w Chorzowie zasługują na odkrycie nie tylko przez jego mieszkańców, bo to jest proste, ale zdecydowanie przez wszystkich mieszkańców Górnego Śląska, ale i pewnie nie tylko. Dziękuję za uwagę.